No to jedziemy teraz. Oj, tu mi się w ogóle uszkodziła, kochani. Nie wiem, jakbym wygrała, to nie wiem, czy mi przyjmą. Dobra, zdrapka za 3 euro. I tutaj co my mamy do zrobienia? Aha, czyli tutaj odkrywamy te takie wygrywające liczby i tutaj mamy poszczególne. Jeżeli tu mamy, kochani, dwójkę, to tu musimy znaleźć dwójkę. I potem tak lecimy po kolei, trochę inaczej. Ta zdrapka jest skonstruowana i tu mamy aha, bo tutaj jeszcze nam się ukryła 22, 8 i 13. W ogóle śmieszna ta zdrapka jest i ciężko się ją drapie. Teraz numer 7. I tu już mamy trzynastkę z kwotą 1000 euro. 21, no niestety 100 euro, ale powiem Wam, że ciężko idzie. 14 z kwotą 10 euro. Ojej. No dobra. Próbujemy dalej. Nie ma co się poddawać. Teraz mamy numer 16 i jest 1, 9, no i 12. No i dobra, przedostatnia gra. Naszą liczbą wygrywającą jest 11. Jakby było 13, to bym wygrała. No ale niestety. No 13 to jest moja szczęśliwa liczba. I tu mamy już 5.
6 i 10. No niestety. I ostatnia, ja już nawet nie zdrapuję pełnej kwoty, bo jest tak ciężko się drapie tą zdrapkę. I ostatnie. I tu wygrywającą liczbę mamy 17. No i jedziemy. Szóstka, ósemka. No i dobra, kochani, chwila prawdy. Wygrywamy czy nie wygrywamy? No patrzcie, <laughs> 18. No, było blisko, ale niestety. Także w tej zdrapce nam się nie poszczęściło. No i jedziemy z tym naszym Glücksbringerem. No i tutaj mamy co do zrobienia. Musimy znaleźć koniczynkę, jedną albo więcej. I tu mamy ile koniczynek znajdziemy, taką kwotę wygrywamy. Jeżeli czerwoną znajdziemy, to nasza wygrana się podwaja. No dobra. Mamy 12 szans do wygrania. No to jedziemy. Słoneczko. Niestety. Ach, Bogen. To jest chyba tęcza. Nie pamiętam nawet tego słówka. House, czyli domek. Blume, czyli kwiat. Czerwona biedronka, po niemiecku Käfer. Koronę, czyli korona. Würfel, w sensie kostka do gry. Leiter, czyli drabina.
Cylindra to jest cylinder. No kochani, trzymajcie kciuki. Herc, no niestety, serduszko. Ani jednej koniczynki. Pilc, czyli grzybek. No i ostatnie, no i niestety sznupa. Spadająca gwiazda. Kochani, no niestety w niemieckich zdrapkach nie udało mi się. No niestety. No dobra, kochani. Także ja się z Wami żegnam dziś. No i słyszymy się niebawem i oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i do oglądania również innych filmów na moim kanale. Pokazuję nie tylko zdrapki. No dobra, ja się z Wami żegnam, kochani. Pa, pa!